No i w tym momencie właśnie to jest, dlaczego się tego nie rusza.
O dupę, ej, dobra, o ja pierdzielę, ej, wiesz co?
Ty rozwaliłaś całe struny!
Przód opadł cały stary. Ja myślę, że Michu, jak to zobaczy, to nigdy nie był tak wkurzony, jak teraz będzie, nie? I co Pola czujesz teraz?
Strach. Michał, poczekaj, poczekaj. Michał, poczekaj. <laughs> Michał, czy ty coś słyszałeś?
Spadł kontrabas? Tylko po to byście przychodzili tu tacy przestraszeni.
Michał, przepraszam.
Nie.
Co nie?
Nie. Nie.
No ale jakbyś ty widział, jak to wyglądało.
Myślałem, że to żart. Pytanie, czy nie pękł, no.
A jakie koszta myślisz?
Nie no, luz, luz. W środku kontrabasu, słuchajcie, jest dusza. Jeśli spadła dusza, no to będzie to prawdopodobnie coś kosztować. Nie.
Nie spadła?
Nie spadła dusza. Gdyby to spadło, no to to jest koniec. Ale nie spadło, całe szczęście. Jeśli nie ma żadnego pęknięcia, to się po prostu nic nie stało. Muszę poluzować struny i włożyć mostek i tyle.
Jezu, ale jestem prawdziwym Grinchem.
Jesteś prawdziwym Grinchem, no.